Prawie 8 milionów złotych dofinansowania trafi do powiatu kazimierskiego na budowę jednostek wytwarzania energii elektrycznej i cieplnej ze źródeł odnawialnych wraz z infrastrukturą do dystrybucji wytwarzanej energii. Umowę w tej sprawie we wtorek 9 kwietnia w Urzędzie Marszałkowskim podpisali z przedstawicielami powiatu kazimierskiego marszałek Andrzej Będkowski oraz wicemarszałek Renata Janik.
Ten projekt ma na swoim celu zasilanie w energię cieplną z wykorzystywaniem tych wód geotermalnych czterech placówek na terenie powiatu kazimierskiego, dwóch placówek w Cudzynowicach, to jest zespół szkół rolniczych oraz zespół placówek szkolno-wychowawczych oraz dwóch jednostek powiatowych na terenie Kazimierzy Wielkiej, to jest Centrum Administracyjne Placówek Oświatowo-Opiekuńczo-Wychowawczych oraz Kazimierski Ośrodek Sportu, gdzie to ciepło będzie dostarczane do hali i do basenu.
Oprócz tych aspektów, o których mówił pan marszałek Andrzej Będkowski, to jest jeszcze również bardzo ważny aspekt tego przedsięwzięcia, mianowicie ochrona środowiska. Wiemy, że energia elektryczna, wytwarzanie ciepła w tych wielu instytucjach było za pomocą węgla. W związku z tym cieszymy się bardzo, że poprawi się powietrze w powiecie kazimierskim, ale to będzie też ważne z uwagi na przyszłość powiatu, czyli za ewentualne uzdrowiska.
4 lata temu powiat przy okazji realizacji innego zadania dokonaliśmy próbnego odwiertu, gdzie w wyniku tego odwiertu na głębokość 750 metrów <clears throat> ukazały się bardzo, może nawet i największe pokłady w Europie wód termalnych i siarkowych. Chcę powiedzieć, że te wody siarkowe, i to zwrócić uwagę, że to, czym one się różnią od wód, które znajdują się w Busku, to to, że <clears throat> te wody mają właściwości termalne, skład leczniczy czy chemiczny mają podobny jak w Busku, ale są to ogromne pokłady. Są nieporównywalne pokłady tych, które znajdują się w Busku, a te, które się znajdują w Kazimierzu. A więc budujemy strategię tak wkomponowaną w strategię rozwoju województwa świętokrzyskiego, podobną strategię rozwoju powiatu, aby szukać alternatywne sposoby rozwoju dla regionu w stosunku do tego, co mamy podstawowe i co u nas jest jakby wielkim bogactwem powiatu, to są ziemie i rolnictwo. W ubiegłym roku podpisaliśmy umowę na budowę basenu mineralnego, otwarty basen mineralny, a ta umowa, którą podpisujemy, to jest to, że z tej wody chcemy wykorzystać energię cieplną.
W energię cieplną. Ściągamy tą wodę z Cudzynowic do Kaźmierzy, w okolice tam, gdzie będziemy ten basen budować około 4 km. Budujemy kotłownię termalną i budujemy odwiert chłonny, który pozwala o odebraniu ciepła z tej wody tą wodę z powrotem wprowadzić do ziemi. I to jest ten projekt o wartości 12 milionów 600 tysięcy złotych, gdzie 8 milionów jest dofinansowania <clears throat> ze środków Unii Europejskiej. 2 miliony 300 tysięcy to są udział środków własnych, których finansujemy wspólnie z samorządem gminy Kazimierza Wielka. Te plany, które mamy przed sobą, one się komponują w całość. To się nazywa, prawda, jakby budowa w Kazimierzu Zdrój, tak to powiem. Także jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję
Dziękuję panu staroście, który
i mam nadzieję, że przetarg nam pozwoli na to, żeby zrealizować to zadanie.
rozszerzył jakby tą problematykę, bo ona faktycznie dotyka takiego jednego z naszych priorytetów, które na pewno znajdzie się w strategii przyszłej, już przygotowywanej województwa świętokrzyskiego, a więc w skrócie określane jako turystyka uzdrowiskowa i myślę, że w tym trójkącie, o którym wspomniał pan starosta, Busko, Zdrój, Solec, Zdrój, będzie i Kazimierza, i wykorzystywanie tych wód podziemnych, tego bogactwa ziemi świętokrzyskiej, które nam natura i opatrzność dała, będzie naprawdę skuteczne i będzie powodowało, że nie tylko tamte tereny będą się rozwijać gospodarczo, turystycznie, ale i całe województwo.
Tak może minutę to no.
Gratuluję bardzo serdecznie całemu powiatowi i wszystkim
Dziękuję bardzo.
Panu staroście.
starości.
Dziękujemy. Powiatu nie mamy nikogo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.